Cześć, nazywam się Ela Nieradko, a Ty słuchasz podcastu Na ścieżce freelancera. Poznasz tutaj historię polskich freelancerów, którzy mogą Cię zainspirować do działania. Zapraszam do słuchania. Cześć, Olu.
Cześć, bardzo mi miło.
Olka jest zdalnym projekt menadżerem, który specjalizuje się w projektach HR-owych, marketingowych i administracyjnych. Zawodowo z obszarem rekrutacji i headhuntingu związana jest od 2015 roku. Aktualnie działa pod dwoma markami: Trening Kariery oraz projekt Biznes i Kariera. A dzisiaj opowie nam o takim temacie. Kariera w rekrutacji. Co musisz umieć, jak i ile możesz zarobić. Olu, może najpierw powiedz nam, jakie możliwości w ogóle daje rozwój i specjalizacja w obszarze rekrutacji?
Jasne. Zaczęłabym jednak od tego, czym ta rekrutacja w ogóle jest, bo niestety często i gęsto jest to takie dość pobieżnie traktowane i dla wielu osób rekrutacja to jest tylko selekcja CV, decydowanie, kto idzie na kolejny etap, wybór kandydata i tyle. Natomiast sama w sobie rekrutacja i w ogóle to proces, tak, który się składa na kilka elementów i łączy ze sobą sprzedaż, działania operacyjne, administrację, obsługę klienta, więc no, jest to zdecydowanie szersze pojęcie. I tu warto by było powiedzieć właśnie o tych elementach, które się tutaj składają dość parę słów. Więc jeśli chodzi o rekrutację, no to jest to zarządzanie, bo odpowiadamy po pierwsze w zależności od tego, jaką formę współpracy mamy, czy jakie usługi świadczymy, za prawdopodobnie całą strategię rekrutacyjną firmy lub za jej wykonanie. Jeśli chodzi o proces, no to jeżeli chcemy się specjalizować i chcemy taką usługę świadczyć dla innych, to albo musimy taki proces ułożyć, albo po prostu też musimy go jakby realizować i odpowiadamy za to, żeby on przebiegał płynnie, sprawnie i żeby jakby tutaj się nic nie wykrzaczało i żeby faktycznie dowozić te jakby elementy, które obiecaliśmy klientowi. Z całą pewnością jest to praca projektowa, natomiast myślę, że jeżeli ktoś już jest wirtualną asystentką, no to jakby w tym temacie nie powinno być tutaj problemu, jakby nie było większość jakby tutaj naszych działań jest to praca projektowa. Natomiast jeżeli ktoś chce w ogóle wejść w proces rekrutacji i działać w tym zakresie, no to wiadomo, musi też na to nastawić, że to nie jest tylko takie coś, co pobieżnie wrzuci i zaraz będzie zbierał tego owoce. No jest tutaj proces, znowu projekt, który trzeba rozpisać, rozplanować. No i niestety nie jest to takie coś, co załatwimy w jeden dzień czy w kilka dni i temat będzie zamknięty.
Poza tym jest to praca własna i praca zespołowa, dlatego że jeżeli jesteśmy freelancerem, no to oprócz tego, że <laughs> działamy sami i mamy swoje określone zadania, to musimy jednak współpracować też z klientem, dla którego rekrutujemy, więc nie jesteśmy tak sobie całkiem sami oddani i jednak jesteśmy zależni też od tego, co klient potrzebuje, musimy z nim też na bieżąco analizować, dawać mu feedback w zależności od procesu rekrutacyjnego i też jakby wyciągać wnioski, przekazywać dalej, ewentualnie wprowadzać zmiany w tym procesie, który ustaliliśmy, tak? Tym bardziej, że w ramach tej współpracy raz, że tworzymy te ogłoszenia na dane stanowisko, które wcześniej muszą być tak naprawdę skonfigurowane, stworzone na podstawie briefu, który z klientem omówiliśmy. Jak przyjmujemy CV, to później tworząc selekcję też musimy z klientem omówić, tak, to co tutaj wyciągnęliśmy, co przekazujemy dalej. Nawet szukając kandydatów tak naprawdę, to współpracujemy też z kandydatami, więc tutaj tak naprawdę ta współpraca, ten zespół, który oficjalnie go nie mamy, tak, bo na przykład pracujemy w pojedynkę, tak naprawdę się tworzy z ludzi, z którymi współpracujemy, bo jesteśmy zmuszeni, tak. Ponadto, jeśli chodzi o rekrutację, no to też jest taka praca, ja się śmieję, trochę badawcza, dlatego że no, na kolejnych etapach tych rekrutacji, już po selekcji dokumentów, prowadzimy też testy kompetencji, tak? Tworzymy te profile, wyciągamy najważniejsze informacje, weryfikujemy, czy na pewno kandydat jest odpowiedni i tworzymy tę bazę kandydatów, więc jest to tak samo zarządzanie i administracja danych osobowych, dokumentów, więc oprócz tego właśnie, że kolejne elementy i wymagania się pojawiają, to też kolejne obszary, które warto gdzieś tam zgłębić. Dodatkowo też trzeba się sobie zdawać z tego sprawę, że to, co my robimy rekrutując dla kogoś, to też jest budowanie kultury, wpływ na kulturę organizacji, bo kogo zatrudnimy też będzie się rozwijał w tej firmie i będzie miał wpływ na jej funkcjonowanie, ale to też budowanie marki własnej jako rekrutera i budowanie marki klienta. Czasami rekrutacje są ukryte, natomiast jeżeli są jawne, to rekrutujemy w czyimś imieniu i to w jaki sposób to zrobimy, będzie miało wpływ później na to, jak jego biznes będzie postrzegany. Więc tutaj kolejny aspekt, o którym w tej <laughs> pierwszej zwrotce, gdzie myślimy, że rekrutacja to tylko CV, no to jednak jest dużo szersze, tak? No i na pewno trzeba wiedzieć, że w praktyce to rekrutacja też rozwój, bo niestety branże się zmieniają, wymagania kandydatów się zmieniają, zmieniają się wymagania klientów. No i niestety, jeżeli nie jesteśmy na bieżąco, no to może się okazać, że nie jesteśmy w pełni w stanie zapewnić tych kandydatów klientowi lub nie jesteśmy w stanie tego kandydata zachęcić, tak? No bo jednak często jest tak, że jeżeli ktoś szuka, czyli sam kandydat mu się nie zgłasza, to znaczy, że potrzebuje dotrzeć do niego, więc to jakby w naszej roli jest to, żeby ten kandydat zauważył blaski i cienie i jakby zdecydował, że faktycznie chce z nami współpracować, więc możliwości jest dużo. Tak naprawdę to jest takie Multizadaniowa specjalizacja, no bo jak widać możemy działać w różnych obszarach, a raczej jesteśmy zmuszeni, więc wymaga od nas takiej wielozadaniowej orientacji, wymaga od nas dużego obszaru wiedzy. Natomiast trzeba pamiętać, że tutaj brzmi tak, że to trzeba dużo wiedzieć, dużo robić i tak dalej. I tak jest, natomiast jeżeli się skupiamy na jakichś konkretnych rekrutacjach, czyli na konkretnej branży, konkretnych stanowiskach, to wiadomo też, że poszerzamy tą wiedzę w konkretnym kierunku i jakby możemy się utrzymać tego, co nam jest pisane, tak? Więc to nie jest tak, że musimy wiedzieć wszystko. Dodam też to, że często jest tak, że zaczynamy tworzyć te profile i rekrutacje od opisu stanowiska, tak? Więc to jest jakby ten nasz element researchingu, że musimy wiedzieć, co chcemy ustalić, kogo chcemy pozyskać, ustalić to z klientem i na tym bazujemy. Więc tutaj umiejętność wyszukiwania, zbierania danych jest bardzo ważna.
Mini przerwa. Jeśli nadal słuchasz, to znaczy, że temat Cię zainteresował. Bardzo się z tego cieszę i zapraszam do subskrypcji. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zajrzyj na stronę www.nieradko.pl. Tymczasem wracamy do nagrania. Szczerze mówiąc, nie zdawałam sobie sprawy, że to jest aż tyle elementów składa się na działania rekrutera. A powiesz nam, jakie są możliwe ścieżki kariery i obszary, w ramach których można się realizować?
Tak, jak najbardziej. I tu też bym znowu zaczęła od tego, że też mamy kilka rodzajów rekrutacji i to też jakby będzie miało wpływ na to, jakie ścieżki możemy przyjąć. Bo tak jak wspomniałam, są rekrutacje wewnętrzne, zewnętrzne, więc jeżeli chodzi o wewnętrzne, to zazwyczaj jest tak, że jeżeli jesteśmy na przykład HR-em, osobą, która specjalizuje się właśnie rekrutacją w organizacji, może tak się zdarzyć, że mamy klienta i po prostu rekrutujemy wewnątrz, no to wygląda to tak, że w pierwszej kolejności po prostu wyciągamy z tych osób, które mamy w firmie, tak? Jeżeli jest to firma, no to taka rekrutacja może mieć miejsce. Natomiast jest też rekrutacja zewnętrzna i to będzie prawdopodobnie największy obszar, najczęściej spotykana możliwość współpracy. No to wszystkie te, gdzie szukamy kandydatów poza firmą, z własnych źródeł, ze źródeł takich jak social media i portale. I tutaj wtedy właśnie mamy większą ścieżkę i większe możliwości, bo tutaj właśnie możemy rekrutować właśnie na podstawie umowy, na podstawie wynagrodzenia od zlecenia. I wygląda to często tak, że podpisując umowę z klientem, podpisujemy na przykład na proces rekrutacyjny i tam również od efektów, tak? Czyli na przykład ustalamy sobie, że klient potrzebuje 3 kandydatów o takich, takich kwalifikacjach, w takim, takim terminie i od każdej zatrudnionej osoby dostajemy taki i taki procent. Wygląda to w ten sposób, że to wynagrodzenie pierwsze, czyli za proces dostajemy na przykład przed realizacją, jeżeli tak ustalimy, natomiast za kandydata dopiero po ustalonym czasie pracy, który jest właśnie w umowie określony, czyli na przykład jeżeli pracownik przepracuje, dajmy na to 2 miesiące, to po tym okresie otrzymujemy wynagrodzenie za tego pracownika, którego my pozyskaliśmy, skierowaliśmy do firmy. I teraz jest najczęściej spotykane, dlatego że no wiadomo, rynek jest różny, kandydaci często też testują, nie są przekonani, więc pracodawcy też w ten sposób troszeczkę się zabezpieczają, że wiadomo, możemy przyprowadzić im 10 kandydatów, jeżeli by wszyscy zatrudnili się na tydzień, a on zostanie później bez nikogo, to dla niego to też jest najbardziej korzystna wersja. Są też rekrutacje wynagradzane niezależnie od wyniku, natomiast no tutaj wszystko też kwestia jest tego, jak my sobie tutaj te warunki tak naprawdę współpracy ustalimy. I tutaj też kwestia wynagrodzenia, jeśli chodzi o to, jest istotna, że tu znowu warto po prostu śledzić widełki wynagrodzeń, wysokości płac, dlatego że często i zazwyczaj po prostu wysokość wynagrodzenia za kandydata jest stosunkowo uzależniona od tego, ile on sam zarabia, tak? Czyli im wyższe stanowisko, im wyższe wymagania, im ciężej do kandydata tak naprawdę dotrzeć, tym większe możliwości zarobku, większe po prostu zyski z tych prowadzonych rekrutacji. Jakby gra jest bardziej wymagająca, ale też bardziej opłacalna, tak? Natomiast przechodząc do tego właśnie, to są formy i tego, jakie wynagrodzenie, natomiast jakie ścieżki rekrutacji mamy, no to na przykład Talent Sourcer i tutaj mamy wyszukiwanie specjalistów, budowanie wśród nich właśnie świadomości marki, na zasadzie takiej właśnie, że piszemy do kandydatów, tworzymy ogłoszenia, pokazujemy, że jest nasza firma, zostań z nami, dołącz do naszego zespołu. To jest jedna ścieżka. Jest taki typowy headhunting i to wygląda w ten sposób, że to my faktycznie szukamy. Właśnie tak się śmieją i mówimy, że to jest łowcy głów, tak? Często tak się mówi, że to my szukamy tego konkretnego typa, którego chcemy zarekrutować, ponieważ to są zazwyczaj kandydaci pasywni, którzy nie poszukują po prostu pracy, niekoniecznie im zależy, jest im dobrze tu, gdzie jest. Najczęściej i najwięcej ogłoszeń, których można zaobserwować, to oczywiście jest IT, dlatego że no IT zazwyczaj, jeżeli ktoś już jest specjalistą, ma dobre portfolio, pracuje w projektach i faktycznie te języki i to, co ma do zaoferowania, jest już rozwinięte, to wiedzą, że mogą po prostu oczekiwać tego wynagrodzenia, tak? I tutaj mogę się podzielić na przykład ostatnim case'em, nawet na przykładzie mojej przyjaciółki, która siedziała w firmie i owszem, było jej wygodnie, bo miała to pod domem, natomiast nikt nie potrafił zrozumieć, czemu ona tam siedzi za takie pieniądze, które dostawała, a ona jej się wydawało, że jest super. Ja mówię: Ola, załóż LinkedIna, opracuj CV i poczekaj. I tak się stało, poprawiła to CV i poprawiła LinkedIna zgodnie z tym, co jej powiedziałam. I tak naprawdę po miesiącu, bo dała sobie czas miesiąc, bo jeszcze sobie robiła wolne, sama wybierała z ofert, zgłaszali się do niej firmy sami, a koniec końców poszła po miesiącu jeszcze do byłego pracodawcy i się pytają: Olu, jak tam u ciebie w pracy, znalazłaś coś? Myśleli oczywiście, że niekoniecznie, no to Ola mówi: tak, znalazłam, wybrałam spośród 5 firm, dostałam wynagrodzenie 2 razy większe niż to, które miałam tutaj.
I oczywiście w poprzedniej firmie wszystkim szczęki w dół, <laughs> no bo oczywiście myśleli, że o nie, to niemożliwe. Natomiast no, oni się też otworzyły oczy, że no kurczę, no jest możliwość i tak właśnie jest z tymi kandydatami, tak? To my docieramy do nich, musimy ich zachęcić, bo tutaj po drugiej stronie jest jeszcze dużo firm, dużo innych organizacji, które też chcą go pozyskać, więc to w jakiej formie my to przedstawimy, w jaki sposób zaprezentujemy tą markę ma duże znaczenie. Tym bardziej, że często jakby oferta jest porównywalna z tymi do konkurencji, natomiast naszą przewagą może być właśnie podejście do kandydata, sposób prezentowania się, czy też po prostu forma kontaktu, tak? Więc tutaj to, jak się wyróżnimy, w jaki sposób zachęcimy, ma duże znaczenie. I tutaj właśnie tak samo może być wyspecjalizowana ścieżka, czyli ten talent recruiter, na przykład talent recruiter IT, tak? I to jest właśnie konkretna nisza, konkretna branża, specjalizujemy się tylko w tym, mamy pozyskaną bazę klientów i to często jest tak, że na przykład możemy obsługiwać kilka firm, że ze względu na to, że siedzimy w jednej działce, mamy już swoją bazę i po prostu wyciągamy, ten kandydat pasuje do ciebie, ten kandydat do ciebie. I jakby też mamy troszeczkę już zaplecze zrobione i ułatwione to trochę życie, no bo jakby jesteśmy w tym na bieżąco, więc tylko aktualizujemy sobie kandydatów, wyciągamy kolejnych w razie potrzeby. Jest też takie stanowisko jak Executive Recruiter i to zazwyczaj należy rekrutacja wyszukująca kandydatów na stanowiska wyższe, kierownicze. I tu też można się wyspecjalizować w konkretnych branżach, można ogólnie w szerokim zakresie, natomiast tu jakby jest też ten level wyżej, to że to też są osoby, które już też mają świadomość swoich możliwości, świadomość tych kompetencji, też wynagrodzenie i oczekiwania mogą być wyższe. No i też jakby kultura i jakby stosunek i forma w ogóle kontaktu z tymi osobami też na pewno jest inna niż do specjalistów niższego szczebla, których na przykład sami się zgłaszają, tak? Bo też wiemy, że musimy się postarać, musimy odpowiednio dobrać słowa kluczowe, żeby takie osoby po prostu doprowadzić do naszego klienta. Ponadto w rekrutacji, oprócz tego, że rekrutujemy, może być też specjalista tak jakby do spraw sprzedaży, tak? Gdzie po prostu nie tyle rekrutujemy, co sprzedajemy usługi firmy, tak? Są firmy rekrutacyjne, które też przyjmują specjalistów i też w takiej branży można się rozwijać w rekrutacji i po prostu świadczyć na zasadzie sprzedaży usług rekrutacyjnych, sprzedaży właśnie usług zdalnych rekruterów, bazy klientów i po prostu naszą rolą może być trochę inna działka z rekrutacji, natomiast nadal jest to w tym obszarze, gdzie po prostu bardziej sprzedażowo docieramy już nie do osób indywidualnych, a konkretnie do firm, gdzie po prostu oferujemy swoje, nie tyle swoje usługi, co usługi klienta, którego reprezentujemy. No i chyba ostatnie dwie takie ścieżki, które na ten moment bym jeszcze wymieniła, to jest konsultant, specjalista do spraw legalizacji zatrudnienia, no teraz w zasadzie też mocno w temacie.
Z tego względu, że jednak u nas rynek dużo osób z zagranicy przyjmuje, nie mowa nie tylko o tym, co nas teraz dotyczy i kwestii uchodźców, ale też o innych narodowościach i o tym, że no jednak dość mocno z tego korzystamy. No i jakby no, firmy niektóre potrzebują kogoś, kto się zajmie typowo tą legalizacją, przedstawieniem warunków, pozyskiwaniem kandydatów z zagranicy. I tutaj akurat w przypadku tej legalizacji zatrudnienia to się może łączyć, tak, że oprócz tej formalności i kwestii właśnie formalno-prawnych związanych już z zatrudnieniem, może się łączyć też opcja rekrutacji już typowo z zagranicy, czyli promowania się na rynkach tamtych, selekcji i tak samo łączenia tych poprzednich ścieżek. No i ostatni konsultant do spraw rekrutacji, czyli osoba, która po prostu właśnie stawia ogłoszenie, selekcjonuje, tak jakby taki pierwszy stopień wtajemniczenia, gdzieś tam podstawowy, żeby po prostu wejść w temat i później w miarę możliwości się rozwijać. Osoba, która też jest pierwszym takim, można powiedzieć, kontaktem z klientem w razie czego, który tak myślę, że jest taką najłatwiejszą ścieżką na początek, jeżeli ktoś nie musi typowo być jako freelancer, ale chce wejść w ścieżkę, no to jest taka najłatwiejsza opcja, bo akurat konsultant do spraw rekrutacji, to też można się spotkać z dwoma poziomami, bo może być, tak jak wspomniałam, taka ścieżka startowa, gdzie po prostu wchodzimy w organizację, ale jest też druga wersja, gdzie jako freelancer my wchodzimy w firmę i robimy weryfikację, tak? Robimy taki audyt ich procesów rekrutacyjnych, dajemy wskazówki, podpowiadamy, co zmienić, weryfikujemy, monitorujemy, ewentualnie analizujemy na bieżąco, wchodzimy co jakiś czas i dajemy po prostu feedback, czy jeszcze coś wymaga poprawy, analizujemy wyniki, ewentualnie współpracujemy na dłuższy etap, tak? Więc w sumie jest takich 9-10 ścieżek, które można poprowadzić. Wszystkie tak naprawdę zależą od tego, w jakich obszarach my się czujemy pewnie, z jakimi tematami czujemy się dobrze, tak? Czy to są właśnie tematy bardziej takie z poziomu właśnie zarządzania, czy tematy właśnie specjalistyczne, czy jest jakaś branża, która nas gdzieś tam mocno interesuje. I w zasadzie ja bym tutaj, jeżeli miałabym wskazywać już teraz, od czego zacząć, to właśnie bym popatrzyła, w czym jestem mocna, jakie tematy są dla mnie takimi, którym się znam i w tym momencie bym popatrzyła, czy w tych obszarach, w tych kierunkach nie widzę potrzeb właśnie zabezpieczenia komuś tych działań rekrutacyjnych, bo to może być dobry punkt zaczepienia jako przedstawienie, że wiem już, co robicie, wiem, czego potrzebujecie, teraz tylko muszę wam kogoś znaleźć, kto wam to poprowadzi. <laughs>
Dokładnie tak. Olu, a gdybym ja dzisiaj chciała zacząć specjalizować się w rekrutacji, czy też we wspieraniu firm w tym zakresie, to co powinnam zrobić? Nie wiem, a może wcześniej jeszcze krok, jak się przygotować do tego w ogóle?
Czy ja myślę, że też trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego chcemy to robić?
Bo jednak no, praca w rekrutacji nie jest dla wszystkich, tak? No bo tak jak mówię, to jeżeli ktoś miał wyobrażenie, że to będzie tylko selekcja CV, tylko wybór kandydata i jakby przekazanie go dalej, no to jest mocno w błędzie, dlatego że no jednak to jest praca z ludźmi, praca z dokumentami, więc nie ma tu jakby tylko jednego elementu, który jako freelancer możemy poprowadzić, bo zazwyczaj odpowiadamy za całe spektrum. Więc trzeba sobie odpowiedzieć, jakie kompetencje mamy, tak? Na pewno tutaj, jeśli chodzi o kompetencje miękkie, no to ważne jest zaangażowanie, tak? No bo to jest proces, projekt, który trzeba poprowadzić, więc my za niego odpowiadamy, więc jeżeli nie będziemy w to zaangażowani, no to prawdopodobnie on umrze w połowie i nie dowieziemy tego efektu, który byśmy zakładali, wynagrodzenia finalnie też nie dostaniemy, tak? Ważna jest umiejętność researchu, tak? Czyli jeżeli my jesteśmy osobą, która pojawia się pytanie, ale zamiast zadać go Google'owi, wrzucamy je do kilku osób znajomych i czekamy, aż nam udzielą odpowiedzi, to może być problem, bo o ile łatwo jest zbierać ogłoszenia z portali, gdzie stanowiska są pożądane, o tyle jeżeli ktoś się zgłasza do nas po rekrutacji, to prawdopodobnie już z tego korzystał i jednak to my będziemy musieli do tych kandydatów dotrzeć, tak? Więc jeżeli nie umiemy szukać podstawowych informacji, które nas zainteresują, to jest wielkie prawdopodobieństwo, że nie będziemy umieć też wyszukać kandydatów. Komunikacyjność, czyli to, co mówiłam, budujemy markę swoją, klienta, jeżeli my się będziemy źle komunikować z innymi, jeżeli nie zachęcimy ich swoją postawą, swoimi komunikatami, no to też znowu, tak, jest duże prawdopodobieństwo, że ta rekrutacja po prostu się nie uda, ludzie nie będą chętni, zainteresowani, w ogóle nie wykażą zaangażowania w to, co my im oferujemy. Negocjacje, bo tak jak wspomniałam, w przypadku tych stanowisk, na przykład IT, executive, to są osoby świadome, wiedzą, jakie są możliwości na rynku, wiedzą, czego mogą się spodziewać, więc często pojawia się takie na przykład informacja, że to nie są te warunki, które nas interesują, tak? Co zrobicie, żeby mnie zatrudnić? Więc my tutaj jakby też wchodzimy w rolę takiego negocjatora, że na przykład możemy Ci zapewnić to i to, proponuję na przykład to, tak? Więc często musimy mieć już przygotowane kontrargumenty, wersje albo, albo, na takiej zasadzie, żeby nie było takiej na zasadzie, że nie dziękuję, nie jestem zainteresowany, tak? No bo w ten sposób to my możemy tego kandydata naprawdę bardzo długo szukać, więc tutaj no, warto, żeby mieć takie podstawowe umiejętności sprzedaży, negocjacji, no bo to jednak jest ważny element. Kultura osobista, no to myślę, że taki no, dość oczywiste, tak? No tak jak mówię, to się wiąże z tym budowaniem marki. Szybkość i otwartość na uczenie się, to też z pewnością, szczególnie jeżeli nie chcemy być tylko i wyłącznie w jednej branży, w jednej niszy, no bo wiadomo, projekty się pojawiają różne, różne są potrzeby pracodawców, więc no jakby też musimy być elastyczni, dopasować się do tego, kogo szukamy, wiedzieć coś na temat tych danych rynków. Dzielenie się wiedzą, ewentualnie szkolenia, z innych obszarów, no czyli to właśnie co wspomniałam, dlatego że jeżeli byśmy na przykład dostrzegli w tym potencjał i na przykład nam by się to podobało, no to wiadomo, można rozwijać swoje zespoły, tak, pozyskiwać kolejne osoby, wdrażać je i tutaj pojawia się znowu partnerstwo, tak, czyli partnerstwo z zespołem, pracodawcą, klientem, kandydatem. Co dalej z umiejętności miękkich, których warto by było zweryfikować, czy je mamy, a jeśli nie, to nad nimi popracować, to proaktywność i odwaga w działaniu, bo tak naprawdę no, jeżeli ktoś ma problem z wyjściem do ludzi, tak, przedstawieniem się, cześć, jestem Ola, szukam kandydata takiego i takiego, to znowu będzie stał w punkcie, no bo to nie jest tylko to, że my będziemy zbierać tylko ogłoszenia CV z ogłoszeń, tak, my musimy wyjść, musimy się pokazać, więc jeżeli mamy z tym problem, no to może się okazać, że to będzie dla nas problematyczna ścieżka kariery i będzie po prostu wymuszała na nas duży dyskomfort i będzie powodowała więcej problemów niż pożytków i nie będzie dla nas satysfakcjonująca. Koncentracja na innych, na człowieku, w sensie na tym kandydacie, no bo trzeba też sobie zdawać sprawę z tego, że jeżeli my będziemy tylko zatrudniać na zasadzie byle kogoś dowieść, <laughs> idę dalej, nara, no to może się okazać, że to będą tylko jednorazowe współprace. Tym bardziej, że jeżeli my rekrutujemy właśnie takim zaangażowaniem, patrzymy, co ten kandydat potrzebuje, co potrzebuje pracodawca, no to często i ci kandydaci polecają nas innym znajomym, kolegom, którzy szukają pracy i wtedy ta baza nam się tworzy sama, tak, więc same korzyści. I pracodawcy, tak, to znaczy, że nasi zleceniodawcy po prostu polecają innym nasze usługi i jakby ten bank naszej pracy, tych zasobów, których mamy do wykorzystania, się rozrasta, więc no, to jest ważne, żeby też mieć właśnie taką orientację, że nie chodzi tylko o to, żeby zrobić wynik, żeby tylko zarobić, ale jednak też, żeby klient, kandydat był zadowolony, no bo to też no, jakby wpływa na to, jakie będą efekty naszej pracy. No i właśnie komunikacja, transparentność. To są takie umiejętności miękkie, które na pewno warto zweryfikować, czy mamy. Chyba no jednak to potrzebuje czasu, żeby tego się nauczyć, ewentualnie wypracować. Nie jest coś, co będziemy mieć z dnia na dzień. Natomiast są też umiejętności techniczne i wiedza, którą trzeba pozyskać, tak? Czyli jeśli chodzi o takie rzeczy, aspekty, które faktycznie warto nadrobić, to jest przejrzenie przepisów, tak? Chociaż ogólnego pojęcia na temat RODO, na temat prawa pracy, na temat formalności związanych z zatrudnianiem, na temat księgowości, bo o ile to nie jest typowo nasza jakby działka, tak, że musimy udzielać informacji na temat RODO, natomiast powinniśmy wiedzieć, tak, że skoro przetwarzamy tych danych kandydatów, to musimy to robić w odpowiedni sposób. Jeżeli zatrudniamy kogoś, to na pewno pojawi się pytanie, może się pojawić, tak, pytanie od kandydata, jakie formy zatrudnienia, jakie jakby formalności i o ile, owszem, to nie jest typowo nasza ścieżka, ale tutaj znowu się pojawia kwestia komunikacji. Jeżeli my się dobrze zaopiekujemy kandydatem i on się poczuje zaopiekowany, tym prędzej będzie chciał z nami nawiązać współpracę. Na pewno ważna jest znajomość branży, języka branżowego, języka technicznego, szczególnie właśnie w tych specjalizacjach jakichś niszowych, konkretnych, które właśnie tego wymagają, no bo Bardzo słabo to wygląda, jeżeli prowadzimy rekrutację, kandydat do nas mówi językiem branżowym, a my go nie rozumiemy i w drugą stronę również, jakby my musimy zadbać o to, żeby ta rozmowa była komfortowa i dla niego, i dla nas. Z takich kwestii technicznych, które warto jakby zagłębić, to jest właśnie znajomość, zainteresowanie, tak, nowinkami technicznymi dla branży, dla której rekrutujemy, po to, że jeżeli szukamy specjalisty, kto jest w temacie, kto jest na bieżąco, no też musimy być sami, tak, żeby to zweryfikować, żeby umieć też wyłapać takie elementy, które gdzieś tam będą decydujące o tym, czy kogoś zatrudnimy, czy nie. I na pewno warto znać alternatywne miejsca, gdzie tacy kandydaci są, tak, gdzie oni przebywają, gdzie ich szukać. Bo to jest coś, co my musimy przynieść, to nie jest coś, co nam da firma czy zleceniodawca, to jest coś, co my musimy, z czym my musimy już przyjść, żeby wiedzieć, jak tą pracę zacząć. A z takich technicznych, takich typowych technikaliów, tak, to umiejętność obsługi platform wideo typu Zoom, typu Google Meet, po prostu po to, żeby przeprowadzić tę rekrutację, tym bardziej, że teraz większość faktycznie jest zdalna. Umiejętność obsługi kalendarza elektronicznego, komunikacji, jakichś właśnie procedur typu jak wygląda ta ścieżka komunikacji z klientami, kandydatami, umiejętność ułożenia sobie nawet tych szablonów, briefów dotyczących procesów rekrutacyjnych, chatboty, jeżeli mamy już swoją stronę rekrutacyjną. I chyba tutaj jest takich rzeczy, które my musimy zweryfikować na wstępie, to są najważniejsze, tak? Bo jeżeli tutaj widzimy, że tu gdzieś coś leży, no to warto by po prostu nad tym się przyjrzeć, co ja muszę zrobić, żeby w tym temacie już móc powiedzieć, ok, to umiem, to wiem, bo to jakby jest kolejny punkt, który wiemy, że możemy zapewnić klientowi i jakby mamy podstawy do tego, żeby mówić, ok, jestem w tym temacie dobry, dobra, mogę z tym ruszać i jakby oferować innym. Więc to ja bym od tego zaczęła, Elu, jeżeli byś się zastanawiała, czy wszystkie z tych punktów jesteś w stanie jakby właśnie teraz odhaczyć i powiedzieć, dobra, mamy to, jedziemy z tym dalej. A jeżeli tego nie mamy, no to po prostu zaczynamy po prostu od tego, żeby nad tym się pochylić, zastanowić się, co mogę zrobić i nad tym pracować, więc to jest na pierwsza rzecz.
Dokładnie. I na pewno do Oli możesz się zgłosić po takie wsparcie w profesjonalnym budowaniu profilu na LinkedInie i w całej otoczce związanej z tworzeniem swojej marki osobistej na LinkedInie.
To ja jeszcze bym, jeśli mogę, to jeszcze bym dodała właśnie jeszcze w odniesieniu do tego LinkedIna, dlatego że jeżeli, niezależnie od tego, czy to jest ta specjalizacja rekrutacji, to jest właśnie jeden z tych elementów, co możemy zrobić, żeby zacząć działać, tak?
No właśnie.
Bo ja zaczęłam jeszcze, powiedziałam teraz, zanim zaczniemy, tak? Okej, zanalizowaliśmy, mamy te punkty, to żeby teraz zacząć działać, czyli już wyciągnęliśmy to, co mamy, wiemy, jakie doświadczenie mamy, w jakiej branży, na przykład beauty finansowe albo coś innego, czyli bazujemy na tym konkrecie, który już mamy. Polecam stworzyć właśnie profil na LinkedInie, opisać, co robię, stworzyć swoją ofertę, pokazać się właśnie, że jestem tym specjalistą. Stworzyłabym ofertę dla klienta, na bieżąco oczywiście śledziła te trendy związane z tym obszarem, w którym chcemy działać.
Zaczęłabym obserwować osoby, które oprócz tego, że rekrutują, ale osoby, które właśnie jakby są źródłem kandydatów naszych. Zaczęłabym bywać na tych forach, miejscach, gdzie ten nasz kandydat jest. Zaczęłabym po prostu do nich wychodzić z propozycją, no i tak naprawdę rekrutowała, tak? Więc jakby ścieżka jest taka, że po prostu trzeba wykonać pierwszy krok, zrobić ofertę i działać, tak mówiąc krótko. <laughs>
Dokładnie, Olu, dzięki za dodatkowy tip, o którym nam przed chwilą opowiedziałaś. Olu, jeszcze raz Ci serdecznie dziękuję.
Ja również dziękuję i oczywiście też zachęcam do tego, żeby spróbować nawet łączyć te działania rekrutacyjne z innymi obowiązkami wirtualnej asystentki. Być może to będzie dobry krok do spróbowania i sprawdzenia się w tej roli.
Dziękuję, że wysłuchałaś tego odcinka. Mam nadzieję, że był dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, napisz do mnie na elżbieta@nieradko.pl bez polskich znaków. Więcej materiałów znajdziesz na mojej stronie www.nieradko.pl. Zapraszam i do usłyszenia.